Dajcie bąbelki! O fuck. Nie, to było pedalskie. Siemanko robaczki! To była aliena. Hej ziemniaczki! Nie, to jest pingwin. Umrę. Nie! Nie! <laughs> Tak umrę. O fuck. Tego nie chciałem zrobić. Gorsze gremliny. Nie, nie, no czemuś mi to zrobił? Oaza spokoju. Tak, ale to kiedy indziej. <laughs> Mogę po tym chodzić? Chodzę po chmurze. Nie, to nie jest chmura, to jest coś... Chmura! Słyszę dźwięk teleportu. <laughs> Do gremlinów poszedł. Jezu, Edzio! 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 Nie! <laughs>